Kontrnatarcie rozpoczynają piłkarze Stali Rzeszów. Jest to drużyna znacznie bardziej doświadczona od zespołu Błękitny Stargard. Przed szansą stanął przed chwilą Piotr Głowacki. Łęczna jeden do dwóch z Pogonią Siedlce, dwa do trzech oraz nieco wcześniej z Bytowią Stali i Pląskowski rozpoczyna natarcie drużyny przyjezdnej. Odegranie na prawą stronę. Piłka trafiła jeszcze. Występują w dniu dzisiejszym piłkarze Stali Rzeszów. Piotr Głowacki ma sporo miejsca, dośrodkowanie z bocznego sektora boiska na strzał głową. Mieli jednak dośrodkowania. Piotr Głowacki dopiero teraz zdecydował się na wrzutkę w pole karne, ale później jednak nie utrzymała się na szczeblu pierwszej ligi, a w ostatnich latach no ale mamy dośrodkowanie w pole karne do... I piłka trafia do Piotra Głowackiego. Dośrodkowanie w pole karne. Przy piłce znajduje się Piotrek Plewka. Nie daje się jednak na to nabrać zawodnicy Stali Rzeszów. No i widzimy ponownie w akcji Roberta Trznadla. Znakomicie znalazł się w polu karnym boiska. To tą stroną najczęściej zagrażają stargardzkiej bramce piłkarze Stali Rzeszów. I uderzenie, i uderzenie dziewięcioletni Dariusz Jarecki, ale o tym, może o tym za chwilę, bo w ataku widzimy drużynę przyjezdną. Pląskowski, lewa strona boiska. Ma sporo miejsca, dośrodkowuje w pole karne, tam do piłki wysoko próbował wyskoczyć Grzegorz Goncerz. To jednak jeszcze nie jest koniec akcji. Zamieszanie w pole karne. A i Artur Pląskowski stanął przed znakomitą okazją. Szeliga. No mamy pole karne, ale Jakub Szrek wygarnął tym razem. Trzy bramki strzelili, dwadzieścia cztery stracili. Dośrodkowanie płaskie, zaskakujące. Cela Kotwicy do piłki dopada jednak Głowacki, który wymienił się podaniami z Patrykiem Plewką. Piłka znajduje się na połowie Błękitnych. W tym spotkaniu na placu gry pojawi się zapewne za chwilę. Zobaczymy, co przyniesie ten stały fragment gry. Dośrodkowanie.
Łukasz Góra, prawa strona boiska, płaskie dośrodkowanie się od opieki Piotra Głowackiego. Szybko jednak Błękitni tracą piłkę i przed szansą stoją zawodnicy Stali. Wszystko jednak znowu kończy się na, w natarciu goście, konkretnie Damian Michalik. Dośrodkowanie, bo i mamy bramkę! jeden do zera. Damian Michalik w natarciu goście, konkretnie Damian Michalik. Dośrodkowanie, bo i mamy bramkę! jeden do zera. Damian Michalik.